Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa
Czuwaj! Przymierzali do Betlejem pasterze, wesołych świąt.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
To jest król Melchior. Przyniósł dzieciątku złoto. Złoto symbolizuje władzę.
To jest król Baltazar. Przyniósł dla Jezusa mirrę. Mirra oznacza przyszłość Pana Jezusa.
To jest król Kasper. Przyniósł dzieciątku kadzidło. Kadzidło symbolizuje boskość.
To jest osiołek. Na nim Maria pojechała do Betlejem urodzić Jezusa.
To jest baranek. Ogrzewał Pana Jezusa w szopce. Symbolizuje zbawienie, czystość i ofiarność.
To jest wół. Pomagał Jezusowi w żłobku. Symbolizuje pogan.